Dzień dobry. Polski rynek hotelowy dynamicznie rośnie. Jaka przyszłość czeka spółkę Focus Hotels i jakie plany ma jedna z największych prywatnych polskich sieci? Zapraszam na IMMOraport, program o jedynej takiej spółce w Polsce.
Łukasz Płoszyński, dzień dobry Państwu.
Mikołaj Jerzy.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Witamy Państwa na kanale Grupy Kapitałowej Immobile, jedynego konglomeratu notowanego na G P W. Ta wyjątkowość polega na tym, że mamy wiele spółek w portfolio, całkiem różnych spółek i o ile być może rzadko jako konsumenci stykacie się z realizacjami Atremu czy Projektu Budownictwo, to jest duża szansa, że spotkaliście na swojej drodze obiekt Focus Hotels, a wkrótce kolejne otwarcie. Łukaszu, kolejny osiemnasty obiekt sieci w Olsztynie.
Tak, tam już zbliżamy się do szczęśliwego końca tej inwestycji. Na dzień dzisiejszy ta przewidywana data otwarcia to jest marzec przyszłego roku. Więc wtedy otworzymy drzwi, osiemdziesiąt pokoi w standardzie czterech gwiazdek, w samym centrum miasta. Bardzo atrakcyjny produkt z naszej strony.
Kolejna konwersja z budynku biurowego.
Tak, tak, tak. I tak może patrząc na same te konwersje nasze ostatnie, bo poprzednim otwarciem był Wrocław, tam akurat konwersja z, raz, że z biurowca, dwa, że z obiektu, który jest mixed-use'em, bo poza samą funkcją biurową ma w sobie jeszcze funkcję kinową, jest duży fitness, są też restauracje, kawiarnie. To tak porównując sobie te dwa obiekty, gdzie Olsztyn to był też biurowiec, ale który nigdy nie został ukończony. Więc był to gotowy, po prostu pusty szkielet z gotową elewacją. Był o wiele, o wiele łatwiejszy projekt na pewno w realizacji, gdyż można było, nie trzeba było nic wyburzać, można się było dość łatwo w niego wrysować bez większych zmian i zbudować go. I też widać to w kosztach samej inwestycji, gdyż no, Wrocław wyszedł tutaj znacząco drożej z powodu tego, że był to już przez wiele lat funkcjonujący budynek biurowy.
My już Państwu sygnalizowaliśmy, że to będzie coraz popularniejsze, że biurowce będą przerabiane na hotele lub mieszkania. Mieliśmy taki odcinek na kanale, polecamy. A teraz e, między innymi Business Insider pochylił się nad tym trendem i jako przykład wskazał hotel we Wrocławiu i też przypomniał, że w tym hotelu jest osiemdziesiąt siedem pokoi i każdy z nich jest inny, bo ta elewacja owalna, frontowa, ona wymusza, że każdy układ pokoju się różni.
Nie każdy, <laughs> ale tak, jest, jest dużo rodzajów pokoi. Pamiętajmy, że ten hotel, tak patrząc na niego, no to składa się z tej części frontowej, z, z części wieży, która właśnie ma ten owalny, charakterystyczny kształt Jak również z łącznika z kolejnym budynkiem za tą wieżą, który akurat ma, jest regularnym prostokątem, więc to jest jedyne miejsce, gdzie te hotele mają powtarzalność, tak? Pokoje, przepraszam, mają powtarzalność.
I tutaj w ramach doprecyzowania to myślę, że to dużo większy jest game changer dla branży hotelarskiej, to, że można przerabiać biura na hotele, niż dla mieszkaniowej, dlatego że w mieszkaniowej to mogą być tylko albo w większości jednostki usługowe, bo z reguły te, te obiekty były budowane na działkach z funkcją usług, więc jak już mieszkaniowa funkcja, to takie apart hotele czy takie e, mieszkania na wynajem taki krótkoterminowy albo no nie z funkcją docelowego e, mieszkalnictwa, no bo takich działek, które, które rzeczywiście mają w, w miejscowym planie, że można tam robić mieszkania, to będzie zdecydowanie mniej.
Łukaszu, są dwa modele, w których współpracuje, zamierza współpracować tak naprawdę Focus Hotels z inwestorami, dzierżawa i zarządzanie. I jak idzie ten pomysł wdrożenia tej propozycji, aby współpracować z marką międzynarodową i znaleźć też inwestora z obiektem i to wszystko połączyć w jedną całość?
Pewnie. No to jest nasza nowa strategia. Ogłosiliśmy ją raptem w maju tego roku i od tej pory e, tych tematów mamy sporo obecnie e, w realizacji. Gdzie w jednym jesteśmy bardzo blisko szczęśliwego zakończenia, gdzie akurat będzie, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, połączenie zarządzania, czyli tej drugiej formy naszej działalności, właśnie z marką międzynarodową. To, co jest ciekawe, że większość tych projektów w tej chwili jest za granicą, tak? Czyli w naszych krajach ościennych, gdyż prowadzimy rozmowy na Litwie, w Czechach i w Rumunii.
Z tych trzech,
Także kliknijcie dzwoneczek subskrypcji, to na pewno nie przegapi Was ta informacja, kiedy będzie ten pierwszy podpisany.
a z tych trzech rynków, e, czym one się różnią, gdybyś mógł powiedzieć?
Czy wiesz, to, to jest tak, że każdy z tych rynków jest trochę inny, gdyż w Rumunii prowadzimy rozmowy w Bukareszcie, czyli w stolicy. Z kolei w Czechach to jest Praga oczywiście, to jest powiedzmy największy rynek hotelowy w tej części Europy z najwyższą średnią ceną. A Litwa to są trochę mniejsze miejscowości niż te, o których na pewno wymieniłem. Natomiast to wszystko zależy od samego pomysłu na dany hotel, lokalizacji i w to, co my tam wierzymy, że da się z nim zrobić, tak? Więc akurat tam mamy bardzo ciekawy projekt na tapecie <laughs> teraz, jeśli chodzi o Litwę, który będzie...
A jak wygląda pozyskiwanie e, osób czy firm do współpracy w takim układzie właśnie z, z udziałem tej marki międzynarodowej? Jak to wszystko spiąć? No bo mamy kogoś, kto na przykład ma albo budynek, albo działkę. No mamy tych wielkich graczy międzynarodowych, no i jesteście gdzieś, chcecie skojarzyć obie te strony, jak to wszystko połączyć?
Znaczy to nie my jesteśmy tym kojarzącym w tym wypadku, bo już mówię, z czego to wynika.
My jesteśmy porozumieni z każdą dużą siecią, z tych, z tych dużych graczy międzynarodowych sieci, sieci hotelarskiej, czy to jest Marriott, czy to jest Hilton, czy to jest Accor. To są osoby, które też znamy, bo raz, że z częścią z nich zdarzyło nam się pracować kiedyś, a dwa, że jesteśmy firmą przez nich rekomendowaną często do tych projektów, więc to oni nam często otwierają drzwi, więc to jest jeden z, jedna z tych naszych furtek do tego typu projektów, a drugą jest oczywiście za pomocą dużych międzynarodowych pośredników, z którymi też współpracujemy.
Kiedy się możemy spodziewać, że coś...
A, i nie lubię takich deklaracji, dobrze? Ja sam trochę <laughs> siedzę jak na szpilkach w związku z jednym projektem. Miałem nadzieję, że już będę mógł coś dzisiaj Państwu powiedzieć, ale jeszcze czekamy. Więc
Okej, a jak już um, badacie te, te propozycje, to na przykład z jakich powodów może odpaść hotel? No domyślam się, dla mnie jako dla laika, no oczekiwana rentowność, jak rozumiem, może być niska, tak?
czy wiesz, powodów może być wiele, tak? No, my zawsze analizując te projekty, no to pierwszym czynnikiem jest zawsze lokalizacja, drugim lokalizacja, trzecim lokalizacja, a dopiero potem zaczynamy w ogóle go liczyć, tak? Więc natomiast jeżeli się nie spina nakład versus oczekiwane zwroty, no to wtedy szanse...
No dobrze, ale a superlokalizacja w mieście, które, gdzie już wiemy, że jest bardzo dużo hoteli, czy to jest problem?
Nie, nie jest. Nie jest, nie jest. No to są rynki, które są najłatwiejsze do policzenia przez nas. No tam, gdzie mamy bardzo dużo punktów odniesienia i bardzo dużo informacji możemy na temat tego rynku kupić, co bardzo ułatwia liczenie. Nawet jeżeli do tej pory sobie spojrzymy na Polskę, to oczywiście wszystkie te duże rynki rosły bardzo dynamicznie w ostatnich latach i wraz z wzrostem ilości pokoi rośnie też stale liczba gości. W tej chwili raczej obserwujemy, że ten trend zacznie się trochę wypłaszczać, dojdzie do pewnej stagnacji tych dwóch czynników. Wrocław to jest taki jeden z to jest pierwszy duży rynek w Polsce, który dostał lekkiej zadyszki w tym roku. A to też we wszystkich raportach również S T R-a widzimy, że w kolejnych latach, chociażby w Warszawie, raczej będzie nastąpi pewna stagnacja, tak, wyników właśnie z tego powodu, że ta podaż jest dość duża, tak, i tutaj jeszcze popyt trochę za tym nie nadąża.
Przejdźmy do wyników. Wyniki, które były opublikowane w ramach raportu skonsolidowanego G K I z segmentu hotelarstwo, wyglądają następująco. Przychody netto sprzedaży w tym segmencie za pierwsze półrocze dziewięćdziesiąt cztery przecinek cztery miliona złotych, wzrost o dziesięć przecinek trzy miliona, czyli o dwanaście przecinek dwa procent. Wynik segmentu pięć przecinek jeden miliona. Przychody jak na wykresie. Jak ty patrzysz na te pierwsze półrocze?
Pozytywnie. Znaczy na pewno w, w części bierze się to oczywiście z otwarć nowych obiektów. Znaczy w pierwszym półroczu otworzyliśmy Kraków, tak, teraz na początku drugiego półrocza doszedł jeszcze Wrocław. My zawsze porównujemy się do rynku, tak, i widzimy, że rośniemy szybciej od konkurencji, więc to nas zawsze cieszy.
Znaczy ja bym tutaj dał trochę więcej, trochę więcej liczb, bo to tak nie oddaje. Te pierwsze półrocze zawsze jest trudniejsze. To nawet na tych liczbach Te przychody to wzrosły tam z dwanaście procent, tak, a powiedzmy sam wynik wzrósł pięciokrotnie, bo w zeszłym roku było tylko tam niecały milion złotych, teraz jest pięć. Ale jakbyśmy chcieli już takie mniej lubiane wskaźniki przez niektórych inwestorów wskazywać, no to przy tych dziewięćdziesięciu czterech to taka powiedzmy EBITDA segmentu to było ponad dwadzieścia osiem milionów, gdzie w zeszłym roku to było prawie dwadzieścia jeden, a taki E B I T tego segmentu, czyli taki zysk brutto ze sprzedaży teraz był czternaście, gdzie był w zeszłym roku osiem siedem, więc taka ta, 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 ten, te wyniki są znacząco lepsze. Jest to czynnik, wielu, znaczy jest kilka najważniejszych czynników. Po pierwsze lepsze dane operacyjne, po drugie też praca nad kosztami wykonana w zeszłym roku teraz ma swoje owoce, także, także bardzo dobre wyniki.
Jeszcze mamy te wskaźniki branżowe, bo obłożenie hoteli wzrosło o jeden przecinek trzy procent, ale wzrost średniej ceny sprzedanego pokoju to aż siedem procent w górę i wskaźnik RevPAR przykład na dostępny pokój plus osiem przecinek siedem procent. To sporo.
Tak, to właśnie to, co powiedziałem, tak? My obserwujemy te wskaźniki i widzimy, że rosną nam one szybciej od konkurencji.
A czy możesz zdradzić, jakie są wyniki tych dwóch nowych hoteli, Wrocław i Kraków?
E, już mówię, e, więc tak, e, no we Wrocławiu jesteśmy po paru miesiącach. E, uważam, że dość udany start z bardzo chyba najwyższą ceną w całej naszej sieci, z czwórką z przodu. Tak zaczynaliśmy, więc też jesteśmy stosunkowo zadowoleni z tego otwarcia. Kraków było tyle łatwiejsze oczywiście, że tam nie było przerwy w działalności, był to przejmowanie obiektu już istniejącego. Nam te wyniki, które wcześniej odnosił, udaje się systematycznie z miesiąca na miesiąc poprawiać, zarówno jeśli chodzi o obłożenie, jak i średnią cenę, więc jesteśmy również zadowoleni.
A dla tych, którzy nie byli na miejscu, gdybyś mógł powiedzieć, czy ten profil tych hoteli jest trochę inny, no bo ten w Wrocławiu jest położony w samym centrum, a ten, czy ten w Krakowie jest taki bardziej biznesowy, konferencyjny? Jak to wygląda?
Znaczy, no, są no, nieporównywalne w ogóle lokalizacje, tak? No bo we Wrocławiu jest to pewnie jedna z najlepszych lokalizacji w mieście. Z kolei Kraków znajduje się przy Zakopiance, już na wylocie, ale w takiej biznesowej części miasta i rzeczywiście biznes, ale również no, charakterystyka miasta jest taka, że i sporo grup turystycznych udaje nam się pozyskiwać do tego obiektu.
A o tym, dokąd zmierza rynek, jak będzie wyglądała przyszłość polskiego hotelarstwa, będzie można porozmawiać między innymi na Hotel Investment Trends. To jest konferencja, która odbędzie się osiemnastego maja przyszłego roku w hotelu Focus Premium Warszawa. To jest wydarzenie organizowane przez czasopismo Hotelarz i stronę e hotelarz kropka p l we współpracy z Focus Hotels.
Tak jest. I to już będzie drugi rok z rzędu, jak ta konferencja odbędzie się u nas, więc też jesteśmy z tego bardzo dumni. Zwłaszcza, że jest to największe tego typu wydarzenie, spotkanie dla hotelarzy i inwestorów w te, w tej części Europy.
Razem z Mikołajem mieliśmy okazję uczestniczyć w konferencji w tym hotelu. To była konferencja D N A Investment Summit i były same pozytywne opinie, jak, jak poszło i tak naprawdę ile osób było w stanie pomieścić hotel tego dnia.
No tutaj możemy być trochę nieskromni, ale to jest jeden z najwyżej ocenianych hoteli w całej Warszawie.
Tak, ale Piotr zaapelował, że może jeszcze jeden w Warszawie, bo nawet by powie-, że pewnie by zdublował liczbę gości, a tam już tysiąc by osób pewnie by nie weszło.
Nie, nie, tysiąc nie zmieścimy.
Także musimy pewnie spełnić oczekiwanie Piotra z czasem.
Coś z tym musimy zrobić.
Jak jesteśmy, Łukaszu, przy tym, jak wygląda cała branża, ty byłeś jedną z osób, które uczestniczyły w rozmowie w Ministerstwie Sportu i Turystyki i były trzy tematy, o których rozmawialiście. I tak jak sobie wynotowałem, rozporządzenie w sprawie kategoryzacji, opłata turystyczna i regulacje najmu krótkoterminowego. I propozycja wasza, z tego co czytałem, była taka, żeby trochę zmienić, ale nie wywracać całego, całej konstrukcji.
Tak, znaczy to może po kolei, jeśli chodzi o te trzy tematy. Tak, pierwszym ten główny wątek to jest oczywiście zmiana zasad szerego, zaszeregowywania hoteli w Polsce, czyli nadawania im gwiazdek od jednej do pięciu. No bo my tutaj działamy w oparciu o dość stare prawo w tej chwili, które stało się też z racji na dynamicznie rozwijającą się branżę trochę nieżyciowe w wielu wypadkach, a w kilku jeszcze innych nie było też, wydaje mi się, łatwe dla samych urzędników, którzy te gwiazdki nadawali. Szczególnie tam problemem zawsze było dla nas podejście danego urzędu marszałkowskiego do powierzchni, jak, sposobu liczenia powierzchni pokoju. Tak więc jak gdyby wszystkie te rzeczy raczej staraliśmy się uporządkować i uprościć tutaj we współpracy z innymi hotelarzami.
A gdzie, gdzie to jest problem? No wiem, że deweloperzy mają, mają problem, jak liczyć te ściany, a, a w hotelu?
Wiesz co, to nie chodzi o ścianę. W hotelach jest tak, że dotychczasowy przepis mówi o tym, że do powierzchni pokoju nie wlicza się łazienki, no i to jest dość oczywiste pomieszczenie, które można sobie wyłączyć, i wydzielonej strefy wejściowej. No i tu się robi problem, bo hoteli nie buduje się jak kiedyś, gdzie, zresztą jako przykład mogę podać nasz hotel pod Orłem, gdzie jest ta strefa wejściowa jest wydzielona rzeczywiście, bo są drzwi wejściowe do pokoju, jest łazienka po lewej stronie na ogół albo po prawej i następnie są jeszcze, została jeszcze framuga po drzwiach, które były, dopiero prowadziły do samego pokoju, tej strefy mieszkalnej. No dzisiaj się tego w ten sposób nie buduje, tak? Więc jesteśmy za tym, żeby ten przedsionek wliczał się po prostu do powierzchni całkowitej.
Oprócz kategoryzacji, mm, opłata turystyczna.
Tak, bo teraz tak, na chwilę obecną w wielu miejscowościach w Polsce funkcjonuje jedna z dwóch opłat. Pierwsza to jest opłata uzdrowiskowa, druga to jest opłata miejscowa. Opłata turystyczna będzie opłatą trzecią, ale ona nie będzie się z nimi dublowała, co jest istotne. Ona będzie wprowadzana też tylko i wyłącznie po decyzji samych samorządów.
i może zastępować, mogą zrezygnować z tamtej opłaty i wprowadzić ją w jej miejsce i tutaj osiemdziesiąt procent tej opłaty ma zostawać w lokalnym samo-, w lokalnej społeczności, a dwadzieścia procent będzie transferowane dopiero poza samorząd i tutaj duża część za-, zasili właśnie budżet Polskiej Organizacji Turystycznej, która będzie miała te pieniądze wykorzystywać do promocji Polski na świecie i naszej turystyki.
Najem krótkoterminowy. Domyślam się, że tutaj możecie szukać sojusznika w różnych organizacjach lokatorskich, prawda? Bo jeśli ktoś sobie zrobi de facto hotel w kamienicy, no to to jest uciążliwe, niebezpieczne. Wiele zagrożeń się z tym łączy.
No to jest taka trochę sól wokół hotel, wszystkich hotelarzy od wielu lat. Cieszymy się, że wreszcie są podejmowane, zostaną podjęte pierwsze kroki, żeby pomóc sprofesjonalizować się osobom wynajmującym mieszkania, czy też firmom żyjącym z tego. Więc powstanie tutaj rejestr tych podmiotów obowiązkowy dla nich do zarejestrowania się. I to jest, powiedzmy, liczę, że to jest jed-, pierwszy krok w kierunku ucywilizowania po prostu tej działalności. Też z myślą o bezpieczeństwie gości.
Chociaż cały czas w mediach czytam o takich artystach. No, nie dalej jak wczoraj czytałem, że w domu jednorodzinnym będzie teraz jedenaście pokoi na wynajem.
No, zdarzają się takie sytuacje, tak. <laughs> W temacie właśnie tych najmów krótkoterminowych. To też jest bardzo ciekawe, bo jakby to w dużej mierze też pomoże ograniczyć szarą strefę, która tutaj funkcjonuje i też było to bardzo dobrze widać w momencie, kiedy pojawiły się bony turystyczne. Bo nagle <clears throat> tych chętnych, do wykorzystywa-, żeby u nich wykorzystywano te bony, się zgłosiło bardzo wiele, których wcześniej nikt nie słyszał. Tak? Więc to <laughs> ujawniło dużą część tej szarej strefy, która w tym wynajmie krótkoterminowym terminuje.
Q and A, pytania i odpowiedzi. Jak zawsze jesteśmy otwarci na to, co Wam chodzi po głowie i o co chcecie nas zapytać. Tym razem pytanie zadał Zielony Umysł, czyli, jak się można domyślać, pytanie dotyczy Atremu. Jak inne spółki reagują na wyniki Atremu? Zazdroszczą, są dla nich inspiracją, ogólnie mobilizują, czy nie zaprząta to ich głowy i jest bez znaczenia? A może dla Was, zarządu Immobile, jest to mechanizm mobilizujący inne spółki? Coś w stylu, no patrzcie, Atrem dowozi, a wy nie. Czemu? Brać się do roboty.
No mógłbym powiedzieć, że nie lubię takich pytań, a mogę, ale odpowiem, że takie pytania zawsze są okazją do tego, żeby powiedzieć, jak my patrzymy na biznes i na funkcjonowanie w grupie. Patrzymy zupełnie inaczej. Koncentrujemy się na tym, żeby po prostu w każdej segmencie wykonywać codziennie jak najlepszą pracę, koncentrować się na tych czynnikach, które w danym segmencie decydują o tym, czy będziemy się rozwijać i ten, czy ten segment będzie prężnie działał, czy nie. A, a na takie czynniki rynkowe, które dane segmenty w danym momencie albo wspierają, albo w danym momencie jest e, trudniej, no to nie zwracamy uwagi. Tutaj jak mam po swojej lewej stronie Łukasza, no to od razu mi się przypomina na przykład pandemia. No dziwne, żebyśmy krzyczeli w trakcie pandemii, że przychody spadają, tak? To jakby ten, czy na przykład w przemyśle to, że teraz osiągamy pozytywne wyniki mimo spadku, mimo negatywnego cyklu koniunkturalnego, w którym się znajdujemy, to jest wynik, uważam, dobry. A, a tutaj, jeżeli chodzi o Atrem, no to to jest tak, że z jednej strony Atrem to jest świetna spółka ze świetnym zespołem, dobrze nastawiona do wzrostu spółka, która dowozi świetne wyniki, ale jest, a działa też na rynku, który bardzo silnie rośnie i, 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 i rzeczywiście trochę inne mamy wyzwania. Mamy takie wyzwania, jak jakby sprostać temu rosnącemu popytowi, jak wykorzystać jak najwięcej z niego, jak się wyskalować. E, także to jest tak, że kompletnie tak, e, tak, tak na to nie popatrzymy. Każdy segment jest dla nas osobną, osobną historią, osobną strategią i osobnym wyzwaniem.
Ja Państwu mogę powiedzieć, że na pewno nikt nie zazdrości. Taki odbiór, z którym ja się spotykam, to wszyscy się cieszą, że Atremowi idzie tak dobrze, bo to jest dobrze dla całej grupy. No trochę jak Mikołaj powiedział, no jeśli mamy jeden segment, w którym e, nam wyszło, że to będą inwestycje na setki miliardów złotych, a pan premier mówi o bilionie, to trudno to porównywać z jakąś inną branżą, gdzie cała branża na przykład jest w ostatnim czasie na minusie, więc um, trudno z tego wysnuwać jakieś wnioski, a ogólnie wszyscy są zadowoleni, że te perspektywy, które rysują się przed Atremem, są tak dobre.
Tak, ale też odsyłam nawet do analizy Santandera e, jeszcze przed aktualizacjami, który długo, nie wiem czy teraz też zobaczymy, jak będzie w następnej aktualizacji, no to w zasadzie jako segment, który jest najbardziej wartościowy w całej grupie, wskazywał właśnie segment hotelarski ze względu głównie na to, że te mnożniki porównawcze dla spółek zagranicznych są bardzo wysokie. Teraz akurat Atrem z wiadomych przyczyn też jest spółką wycenianą na, na dobrych mnożnikach ze względu na to, że ten rynek tak, tak dynamicznie rośnie, więc, więc jakby zachęcamy do, do własnych analiz, a my po prostu codziennie robimy swoje.
Spójrzmy na kursy akcji trzech spółek z uniwersum G K I. Jak zawsze zaczynamy od Atremu, czterdzieści dziewięć trzydzieści groszy za akcję, P J P Makrum piętnaście złotych, Grupa Kapitałowa Immobile trzy złote dwadzieścia sześć groszy.
trzydzieści sześć dni, sześć godzin i dwadzieścia minut. Tyle zajęło Sebastianowi Szubskiemu opłynięcie Wielkiej Brytanii kajakiem. To czwarty rekord Guinnessa bydgoszczanina. W ten sposób pod hasłem Nie widać, a płynę Szubski szerzył świadomość na temat problemów osób zmagających się z chorobami psychicznymi. Focus Hotels i Grupa Kapitałowa Immobile wspierały Sebastiana w tym wyzwaniu. Kajakarz, przygotowując się do próby, korzystał z naszego hotelu w Sopocie. Stąd takie miłe podziękowania zarówno dla spółki hotelowej, jak i dla całej grupy. Jeszcze raz gratulujemy Sebastianowi Szubskiemu temu, tego wspaniałego wyczynu. Idąc dalej, mamy dla Was dwa filmowe zaproszenia, jak nasze spółki zmieniają polski krajobraz. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Atrem podpisał umowę z Enea Operator na wybudowanie stacji Leszno-Zachód wraz z linią zasilającą, transformatorami oraz budową wyprowadzeń średniego napięcia. Wynagrodzenie ujęte w umowie to trzydzieści dziewięć milionów złotych netto. Budowa stacji elektroenergetycznej prawie się zakończyła. O tym, o co chodzi w tym projekcie i jak buduje się taki G P Z, opowiedział Damian Tacik, dyrektor do spraw wykonawstwa Atremu. A za sprawą marki Promglas byliśmy z kamerą w Siedlcach. O powstającym tam biurowcu opowiedziała Aldona Schedler. Promglas wykorzystał tam między innymi systemy Schüco dla konstrukcji fasadowych świetlika dachowego. Mamy tam też gięte szkło laminowane. To pozwoliło uzyskać dynamiczną, płynną formę elewacji. I ostatnia ciekawostka, balustrady wykonano z tego samego typu szkła co elewacje. Ten film jest na kanale Promglasu, link w opisie. Przypominamy, że cały czas działa nasz program lojalnościowy Odbierz Niespodziankę. W ostatnim czasie na stronie Subiektywnie o Finansach było takie porównanie programów lojalnościowych polskich spółek, poczynając od tych największych jak Orlen czy P Z U. Ja tam zerkałem, jak wypadamy. Bardzo dobrze wyglądamy dzięki uprzejmości tutaj siedzącego Łukasza. Tam jak się zalogujecie, jak już prześlecie do nas screen ze swojego rachunku maklerskiego, to dostaniecie dostęp do takiej strefy i ta właśnie ta najciekawsza oferta dotyczy segmentu hotelowego, więc zapraszamy. Łukaszu, ostatnie pytanie do Ciebie. Zostałeś odznaczony przez pana ministra odznaką zasłużony dla hotelarstwa.
Dla turystyki, tak.
Dlaczego, dlaczego ta odznaka nie jest spięta w klapie?
Będziesz musiał dosłać zdjęcie teraz.
<laughs> Słuchaj, to nie jest kwestia, że wam nie ufam, ale trzymam ją w sejfie. <laughs> Nie odbierzcie tego źle.
Nie chodzi się, nie chodzi się z takimi odznakami tu wszędzie.
No ale to jest, ja myślę, już kolejna i jest taki, taki wzorzec, no powiedzmy, radzieckiego generała, gdybyś na przykład miał tutaj wszystko, wszystko wpięte, to na pewno by ładnie wyglądało w kadrze. A mówiąc poważnie, gratulujemy, bo to już parę ładnych lat w tym biznesie, prawda?
Dzięki. No, Kupę lat.
Czyli nie chcesz powiedzieć, ale ja, proszę Państwa, jak się wejdziecie w broszury Focus Hotels, tam można znaleźć doświadczenie biznesowe, bo już mówiąc poważnie, wiele osób, które pracują w Focus Hotels, zdobywało doświadczenie w tych międzynarodowych markach hotelowych i to nie jest tak, że to są osoby, które niedawno trafiły do hotelarstwa, to są osoby z wieloletnim doświadczeniem, stąd tak dobre wyniki segmentu hotelarskiego.
<laughs> Ale nie, nie. Wiesz co? Dzisiaj Remek jest bardzo złośliwy, widzisz? Jeden przytyk z medalem, drugi przytyk z wiekiem. <laughs>
Ciężko, ciężko.
Jeśli wy macie jakieś przytyki, piszcie w komentarzach. Na wszystkie reagujemy. Mówiąc poważnie, jesteśmy otwarci na wasze pytania. Jeśli chcecie zapytać, co z tymi hotelami, co z grupą, cały czas jesteśmy obecni na Xie, tam najwięcej chyba postujemy, ale też na LinkedInie, na Facebooku, rzecz jasna na YouTubie. Dziękujemy za dziś. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do zobaczenia.